Hej, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przegląd jesiennych butów, będzie to aż piętnaście par, oczywiście wszystko podlinkowane w opisie. Będą mokasyny, sneakersy, botki, także mam nadzieję, że uda Wam się coś wybrać dla siebie. Zapraszam na przegląd. I pierwsza para to zdecydowanie mój ulubieniec. Ja ostatnio byłam w Wojasie stacjonarnie, i bo poszukuję ogólnie kowbojek do mojej szafy, ale no sneakersy też by się przydały, wiadomo, jednak najczęściej też wybieram te sneakersy. No i pojawiła się taki, pojawił się taki nowy model właśnie z futerkiem i taki na płaskiej podeszwie. I uwaga, y, oczywiście można nosić takie, w których nam jest najwygodniej, ale tylko mówię, że właśnie teraz jest trend na takie y, płaskie te sneakersy y, z płaską podeszwą bardzo mocno. Y, no i tutaj mamy model takich brązowych, zamszowych i to też jest fajne na jesień, że właśnie że ten y, zamsz jest ciemniejszy. Jest jeszcze druga wersja, y, są w bordowym kolorze. No ale one są po prostu przepiękne, pięknie wykonane i to futerko, wiecie, też dodaje takiego elementu bardziej modowego. Oczywiście one są wzorowane na tym modelu New Balance we współpracy z Miu Miu. I tutaj mamy taki, takie sznurówki, wiecie, takie rzemyki, coś takiego, skórzane takie sznurówki. Ja bym sobie tutaj może wymieniła na jakieś takie właśnie kolorowe, jak właśnie tam były w tym, w tym modelu z Miu Miu, ale ogólnie buty naprawdę przepiękne i ten drugi kolor też jest świetny. One są tutaj, jest pełna rozmiarówka, czterysta czterdzieści dziewięć złotych, od rozmiaru trzydzieści sześć do czterdzieści dwa. Kolejny model to jest Pola Shoes. Ja zawsze polecam tę markę, jeśli chodzi właśnie o sneakersy, bo mają naprawdę niesamowicie duży wybór, bardzo dużo kolorów, dużo też wzorów. Oni też mają, z tego co widziałam w nowych kolekcjach, też już botki, takie krótsze kowbojki, więc możecie sobie zerknąć. Tutaj wybrałam taki model, on się nazywa Iga. Jest to model green, czyli w takim przepięknym oliwkowym kolorze. No zresztą, jak wiecie z poprzednich odcinków, jeśli już mnie oglądacie, że ja uwielbiam właśnie taki zielony kolor i tutaj bardzo ładnie wyglądają. Też są zamszowe. pięćset trzydzieści złotych od rozmiaru trzydzieści pięć do czterdzieści dwa. One też chyba były tutaj w innym kolorze, no ale ta zieleń mi najbardziej przypadła do gustu. Tak, ten model jest jeszcze w takim odcieniu kamelowym, jasno-różowy z czerwonym paskiem, srebrne, z takim mocno czerwonym też, no i brązowe, czarne, także na pewno coś wybierzecie dla siebie. I tutaj już półbuty i marka Balagan. Oni mają naprawdę bardzo modowe te propozycje, świetna marka, świetne baleriny, też różnego rodzaju półbuty. Też widziałam bardzo ładne już kozaki. Ale tutaj właśnie wybrałam takie półbuty z, z taką kokardką delikatną. Bardzo mi się podobają. To jest skóra właśnie licowa, troszkę taka tutaj nabłyszczana. Przepięknie będą wyglądały do takich casualowych stylizacji, no i oczywiście też do stylizacji do pracy. Ja je widzę, wiecie, też z jakąś na przykład skarpetką i, i na przykład no, koszula do tego, no opcji jest mnóstwo, przepięknie wyglądają. Tutaj cena sześćset czterdzieści dziewięć złotych od trzydzieści sześć do czterdzieści jeden rozmiarówka. I tutaj mamy różne kolory, są też czarne, takie bez połysku, klasyczna skóra licowa, Są też skórzane, karmelowe, również przepięknie wyglądają. I welurowe, zamszowe, takie kamelowe. I teraz buty z Zary. Nie wiem, jaki jest Wasz stosunek do butów z sieciówek, ale ja jeszcze nigdy się nie zawiodłam. Naprawdę są bardzo wygodne te buty. Ja zazwyczaj wybieram te buty, które są ze skóry i naprawdę no, dla mnie się świetnie sprawdzają. No i też wiadomo, że te buty z sieciówek no, są takie w, w trendach, więc jeżeli lubicie takie opcje bardziej właśnie modowe, ale też zwykłe, jakby takie basicowe na co dzień też można tam spotkać, no to warto się skusić. Od trzydziestu pięciu do czterdziestu dwa, czyli pełna rozmiarówka, pięćset czterdzieści dziewięć złotych. Przepiękne kowbojki, naprawdę w stu procentach ze skóry wykonane i z takim haftem. One są do połowy łydki, także taka idealna długość właśnie, jakiej ja na przykład poszukuję. Jedyny problem, no to ciekawe, czy właśnie jak z tą cholewką. Tutaj jest napisane, że jest to szeroka cholewka, więc tutaj trzeba sobie przymierzyć, jak to na szerszą łydkę wypada, ale model jest po prostu genialny. No, ja mam szerszą łydkę, więc zawsze szukam takich butów, wiecie, żeby te jeszcze te kowbojki trochę tak, czy na przykład botki tak trochę odstawały, a nie tak mocno przylegały do łydki, także te musiałabym sprawdzić. Kolejny model, te, które pokazywałam ostatnio w Mierzymy na żywo, tam były zamszowe. Są to kozaki z Massimo Dutti. One były w zeszłym sezonie, bo właśnie z klientką też je kupowałam. One przepięknie wyglądają po prostu na nodze. Tutaj jest taki też paseczek dookoła u góry, ale go możemy sobie zdjąć, więc tutaj nie ma problemu, jeśli wolicie takie całkowicie gładkie, no to możecie sobie tak właśnie to odpiąć. I mamy tak właśnie zamszowe, skóra licowa czekoladowa, skóra licowa w czarnym kolorze, jeszcze są zamszowe w takim brązowym, ciemniejszym, więc tutaj możecie sobie wybrać, jak Wam pasuje, a buty są przepiękne, bardzo dobrze wykonane. I tutaj też rozmiarówka od trzydziestu pięciu do czterdziestu dwa, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No ja je widzę na przykład z taką też, z takimi wyższymi skarpetkami wystającymi, z jakimiś na przykład shortami albo taką spódnicą mini, wiecie, taką bombką. Yy, jakiś też można płaszcz, oczywiście trencz, no przepięknie będą wyglądały. Tutaj mamy mango, są to baleriny skórzane yy, z takim paskiem właśnie ozdobnym w przepięknym kolorze yy, burgundowym. Też rozmiarówka trzydzieści pięć czterdzieści dwa, dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Takie buty też mogą zrobić na przykład cały outfit. Do tego wystarczy na przykład yy, jeansy z prostą nogawką, yy, też jakaś koszula, t-shirt, trench albo na przykład jakaś kurtka też skórzana, na przykład albo jakaś bomberka z poszerzoną linią ramion, wiecie, zrobić taki, taki cięższy ten look. No i takie buty właśnie z takimi, z takim też paskiem, z tymi kółeczkami na pewno dadzą super efekt, także tutaj też leci polecajka. Kolejne buty to and Other Stories, również skórzane i to są tak zwane boat shoes, buty żeglarskie, utrzymują się na kolejny sezon i właśnie dla fanek printu tutaj jest taki wężowy print. Teraz, wiadomo, panterka cały czas, ale teraz też bardzo właśnie wskoczyło tak o poziom wyżej też ten print wężowy, również bardzo print właśnie krówki, jeśli chodzi na, jeśli chodzi o ten jesienny sezon. I tutaj mamy od trzydziestu sześciu do czterdziestu dwa, pięćset siedemdziesiąt złotych. Piękne są, taki właśnie jasno ten beżowy kolor. I tak samo jak tamte poprzednie właśnie z Mango, one potrafią zrobić całą stylówkę. Naprawdę dodatki to jest też klucz do sukcesu, jeśli macie na przykład jakieś takie klasyczne ubrania, jakieś takie basicowe, tak? No ale oczywiście nie tylko. No to takim właśnie obuwiem też sobie podbijecie tę stylówkę. Kolejna para butów z And Other Stories to już bardziej takie, mm, można powiedzieć, no klasyczne, też fajnie do pracy by się sprawdziły. Takie balerinki też z paskiem, tylko mamy taką ozdobę złotą yy, na tym, na tym pasku po środku. Yy, Tutaj też oczywiście skóra, yy, one wyglądają tak na bardzo miękkie, cena pięćset siedemdziesiąt złotych od trzydziestu sześciu do czterdziestu dwa. I tak jak modelka też ma wystylizowane właśnie z jeansami, z prostą nogawką, lekko rozszerzaną, kurtka skórzana i mamy idealną stylówkę na jesień. Teraz H i M. Tutaj jest to mm, sztuczna skóra. Jeszcze sobie dokładnie sprawdzę, tak. Sztuczna skóra, więc jeżeli nie nosicie skóry naturalnej, no to tutaj taka opcja w H i M. Nadal jest pełna rozmiarówka. I jeśli chodzi o kozaki, o botki, no to bardzo w trendach są też te kwadratowe noski. I tutaj mamy tak czarny kolor i mamy jeszcze zamszowy, beżowy. Też przepięknie to wygląda i właśnie z takim stylu boho, to taki beż, ten odcień beżu to jest właśnie idealny. I jeszcze mamy taki brązowy ze skóry takiej no ala lisowej, tak? Takiej klasycznej. trzysta dziewiętnaście złotych. Naprawdę świetny model z tego, co tutaj widać. I też jak sobie przybliżam po, po tej teksturze, no to wydają się być naprawdę w porządku. Także możliwe, że te też zamówię i, i sobie sprawdzimy, jak one na żywo będą wyglądały. A już Badura, mokasyny skórzane, one są w czarnym kolorze, srebrnym i złotym, trzysta czterdzieści dziewięć złotych. I też bardzo często widuję już takie modele właśnie z takiej marszczonej skóry i że te przody są tak leciutko pomarszczone i też na takiej e, bardziej płaskiej podeszwie, nie takie już loafersy e, na, na tej takiej grubej, chunky podeszwie. I następny model sneakersów to Adidasy, to jest, e, bardzo mi się spodobały, to jest też nowy model, też na takiej bardziej płaskiej podeszwie. Ja jestem fanką e, New Balance, no ale nie ukrywam, że te e, bardzo mi się podobają. W ogóle też podobają mi się Puma Speedcat, bardzo fajny model. E, no i właśnie te z Wojasa na takiej bardziej płaskiej podeszwie, świetnie one wyglądają. I tutaj mamy taki model Adidasa. Ja tutaj dałam e, kolor czerwony. Jeśli lubicie mocniejsze kolory w stylizacjach, no to podlinkowany jest czerwony. Jest też tutaj kolor właśnie niebieski, ale dla fanek bardziej klasycznych kolorów, no to ten sam model też jest w takim kolorze złotym, białe, czarne z tymi paseczkami, także każda z Was może sobie naprawdę wybrać odpowiedni kolor dla siebie. Kazar, z Kazara zawsze też jestem bardzo zadowolona, bardzo dobra jakość i torebek, i obuwia. Tutaj przygotowałam już takie krótsze botki, też z kwadratowym noskiem. No jakoś nie wiem, tak mi się bardzo spodobały te kwadratowe noski.
Ale oczywiście tutaj według preferencji, jeśli wolicie okrągłe, no to mogą też być okrągłe oczywiście na jesień. Ja tutaj tak się bardziej skupiam, wiecie, na tych, na tych trendach. No i tutaj mam taki model z klamerką. Ja właśnie mam takie podobne, te z tym okrągłym noskiem i trochę wyższe, ale też z takim paskiem z boku, było bardzo właśnie kiedyś mi się podobały te takie typowe biker boots, czyli właśnie z takimi paskami po bokach, z jakimiś tam klamerkami. No i tutaj taki model, tylko że właśnie zmiana jest tego noska na kwadratowy i świetnie one wyglądają. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych od trzydziestu pięciu do czterdziestu jeden.
I tutaj zepsuł mi się plik, ale zdecydowałam, że i tak pokażę Wam właśnie te opcje. Są to mokasyny z ryłku w takim bardzo minimalistycznym stylu, w ciemno takim burgundowym kolorze. Jest też bardzo dużo takich modeli w innych kolorach i właśnie w zamszu są też zielone, brązowe, także zdecydowanie ten model na tak właśnie ze skarpetkami będzie, wygl- będzie wyglądał naprawdę genialnie.
Botki na koturnie. Która z Was pamięta ten trend? Ja pamiętam, w gimnazjum nosiłam takie, takie buty właśnie miałam w złotym kolorze. One są wzorowane na Isabel Marant, na tym słynnym takim modelu właśnie tych botków na koturnie. One były jeszcze tak zapinane na rzepy. No i właśnie tutaj mamy tak samo. To jest w ogóle jakaś firma, pierwszy, pierwsze słyszę, pierwsze widzę, na Modivo. I bardzo też ładne mają modele i też mają świetne właśnie takie sneakersy, więc możecie sobie zajrzeć. No i, ale mi się, powiem Wam szczerze, no mi się bardzo podobają, bo jedni, jedni nienawidzą tych butów, drudzy je uwielbiają. No i ja je nosiłam, naprawdę one, ja je tak po prostu zajechałam, że szok. I te bardzo mi się spodobały. Są zamszowe, są też zamszowe beżowe i są zamszowe czekoladowe i jeszcze skórzane takie beżowe, taki kolor bardziej, bardziej off-white, złamana biel. No, dajcie znać w komentarzu, co myślicie, bo jestem ciekawa właśnie, co sądzicie o takich butach na koturnie, właśnie sneakersach na koturnie. I ostatni model to też skórzane mokasyny z H i M. Tam były takie boat shoes żeglarskie właśnie w print wężowy, a tutaj mamy panterkę i one też mają takie, wiecie, włosie, taka tekstura. Tutaj mamy od trzydziestu pięciu do czterdziestu dwa, trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. Też bardzo fajnie podbiją stylówkę. Ja bym je tutaj widziała na przykład z jakimiś czarnymi jeansami, bardzo fajnie by to wyglądało. No i też jakieś na przykład połączyć z innym wzorem panterki, na przykład u góry, bo pamiętajcie, że te printy też można łączyć, albo w ogóle możemy sobie dać u góry na przykład jakiś wężowy print, na dole panterka i to też świetnie wygląda. Takie stylizacje właśnie złączonych takich printów były ostatnio podczas właśnie Fashion Weeku, kiedy oglądałam właśnie zdjęcia z mody ulicznej w Kopenhadze. No i to tyle z tego zestawienia. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało, czy wybrałyście coś dla siebie. Jeśli macie ochotę, to oczywiście mogę przygotować drugą taką część, no bo tych butów jest mnóstwo, one jeszcze będą się pojawiać. To jest takie pierwsze zestawienie. Ja też przygotowuję dla Was
Kolejny produkt cyfrowy. Jeszcze nie wiem do końca, czy to będzie e-book, czy jakieś szkolenie wideo dotyczące jesiennych stylizacji. Także będę wdzięczna za Wasze sugestie, co chciał, czego chciałybyście się nauczyć, z czym macie największy problem, jeśli chodzi o jesienne i też zimowe e, stylizacje. Może to jest łączenie kolorów, łączenie e, właśnie warstw w stylizacjach, jak tworzyć takie warstwowe stylówki. No to czekam na Wasze sugestie. Bardzo dziękuję za oglądanie, za Wasze zaangażowanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!